Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj ugotujemy sobie szybką, energetyzującą, gorącą czekoladę. Czekolada ta działa antyoksydacyjnie, przeciwdziała pojawianiu się zaskórniaków. Zawiera dużo magnezu, siarki, pierwiastka, który wzmacnia nasze włosy, skórę i paznokcie. Także działa nam na zdrowie. A więc zaczynamy. Tutaj daję Wam przepis na jedną porcję, czyli dwieście mililitrów mleka roślinnego oczywiście. Jeśli macie mleko z orzechów laskowych, będzie bardzo dobrze smakowało. Ja dodaję mleko z migdałów. Jest to jedno z moich ulubionych mlek roślinnych. Pierwsze co zrobimy, to podgrzejemy sobie to mleczko, a następnie e, dodamy pozostałe składniki. E, będę mówiła o nich na bieżąco, także e, słuchajcie uważnie. E, co mogę Wam jeszcze powiedzieć o tym? E, kakao jest niezwykle silnym przeciwutleniaczem, e, szczególnie jeśli wybierzemy jakieś naturalne, oryginalne kakao, które zawiera mi- minimum siedemdziesiąt procent tego składnika, bez dodatku cukru i najlepiej jeśli będzie surowe, tak? Ja tutaj wybrałam mleko organiczne. O, tu już widzę, że zaczęło mi się mleczko gotować. Dzięki zawartości katechin, które zawiera ta energetyzująca gorąca czekolada, o której Wam tutaj dzisiaj mówię, wspomożemy mechanizmy obronne komórek przed starzeniem się oraz ochronimy skórę przed niekorzystnymi... O! Aha, już mało brakowało, dobra. Zdejmujemy z ognia to nasze ugotowane mleczko. I teraz tak.
Dodajemy dwie łyżki, przepraszam, łyżkę kakao. Mówimy tutaj o jednej porcji. E, jedną łyżeczkę sproszkowanej pieprzycy peruwiańskiej, e, czyli tak potocznie nazwanej macy. Zawiera ona również dużo składników odżywczych, które są dla nas ważne. A jeśli lubimy mocną, taką mocną, gorącą czekoladę, możemy jeszcze dodać sobie taką czekoladę mm, na przykład w tabliczce, jakąś dorzucić kosteczkę. Ja tutaj dorzucam bez, bo dla mnie jest ona smaczna, jeśli dodam jedną łyżkę y, zwykłego kakao organicznego. Y, Co jeszcze dodajemy do tego? Cukier kokosowy. Cukier kokosowy oczywiście możemy zastąpić jakimś innym składnikiem słodzącym. Ja tutaj dzisiaj dodam sobie łyżeczkę ksylitolu, czyli cukru brzozowego. Jest on również smaczny. I dwie szczypty cynamonu. Cynamon też posiada swoje magiczne moce, które działają dobrze na nasze jelita, ale to w jakimś oddzielnym odcinku. Ja lubię dużą dawkę cynamonu. Zazwyczaj po ugotowaniu jeszcze sobie dosypuję. Podgrzewamy jeszcze chwileczkę, wyłączamy i dokładnie mieszamy. Ja tutaj pozwolę sobie użyć e, takiego bezprzewodowego mikserka ręcznego. Będzie tu dużo szybciej. Składniki się zmieszają i przy okazji czekoladka się troszeczkę spieni.
A wracając jeszcze do y, macy naszej pieprzycy peruwiańskiej, y, jest ona niezwykle stymulująca. Y, działa na nasze ciało, poprawia koncentrację. Y, jest niezwykle ważna, zwłaszcza zimą, przy, y, ponieważ przywraca naszą witalność i formę, której często nam, no jakby nie było, w zimę brakuje, zwłaszcza w takim mroźnym okresie, jak jest teraz. I jeszcze co ciekawe, działa korzystnie na nasze libido. Także polecam naprawdę. I przelewamy sobie do kubeczka. Ja uwielbiam taką prostą z tego. Możecie sobie posypać go kawałkami czekolady y, lub płatkami kokosowymi. Nic nie zepsuje jej smaku. Y, także polecam i smacznego.